W nowoczesnej ochronie zdrowia kluczowe są trzy aspekty: wiedza, doświadczenie oraz nieustanny rozwój personelu. Vital-Med to firma, która od ponad dziesięciu lat prowadzi szkolenia dla personelu medycznego. Z naszej oferty mogą skorzystać pielęgniarki, położne, fizjoterapeuci, opiekunowie medyczni i technicy sterylizacji. W naszych kursach dbamy o wszystkie aspekty, zaczynając od miejsca szkolenia, doboru najlepszych trenerów, a przy tym wszystkim nie zapominając o cateringu dla naszych uczestników. Każdy uczestnik po zakończonym kursie otrzymuje od nas certyfikat oraz drobny upominek. Liczy się dla nas satysfakcja klienta oraz to, że stale do nas wracają.
Osoby, które odpowiadają za przygotowanie instrumentarium chirurgicznego, to są osoby, które posiadają wymagane kwalifikacje, które nabywają w toku kształcenia na kierunku technik sterylizacji medycznej. Są to osoby, które wykonują zawód medyczny i jak każdy zawód medyczny podlegają obowiązkowemu kształceniu, samodoskonaleniu zawodowemu, czyli muszą zdobywać punkty edukacyjne. W przypadku technika sterylizacji medycznej jest to dwieście punktów edukacyjnych w okresie pięciu lat. To, jak ważną rolę odgrywa centralna sterylizatornia w placówkach medycznych, potwierdzają również nowe standardy akredytacyjne, które poświęcone są właśnie wymogom związanym z kwalifikacjami personelu, z tym, jak funkcjonuje centralna sterylizatornia i te wymogi każda placówka medyczna powinna spełnić, dlatego że jest to bezpieczeństwo pacjenta, a pacjentem może być każdy z nas.
Jako placówka medyczna jesteśmy zadowoleni ze współpracy z Vital-Med. Szkolenia są profesjonalne i dopasowane do naszych potrzeb. Czujemy się w pełni zaopiekowani od spraw formalnych po organizację i sprawne przeprowadzenie szkoleń. Zespół wychodzi z nich pewniejszy, lepiej przygotowany do działania w sytuacjach kryzysowych, nie tylko w teorii, ale przede wszystkim w praktyce. Widzimy efekty w jakości pracy i bezpieczeństwie pacjentów, czyli tym, co najważniejsze dla każdej placówki medycznej.
Każde szkolenie jest szyte na miarę potrzeb naszego klienta. Zadbaj o kompetencje swojego zespołu razem z nami.